Halo, halo, witam Cię dzisiaj, widzu, serdecznie. Zaczniemy sobie od e, wylosowania e, skinka z poprzedniego odcinka. Dokładnie był to e, kałaszek e, Safety Net, jakoś tak, z tego co pamiętam. Zobaczmy. O, załadowało, widzę aż czterdzieści komentarzy, co akurat jest dość dobrym wynikiem, a wygrywa Shizer, kurcze pieczone. Brawo, brawko, użyłem kodu i wygrałem A K czterdzieści siedem za czterysta pięćdziesiąt złotych, polecam tego użytkownika. Dobra, e, dzięki wielkie za ten, e, za komentarz. Sprawdzimy, nie to, nie to. Sprawdzimy sobie, ym, sprawdzimy sobie, czy ma trade linka w opisie. No i nie ma trade linka. No i kolega nie ma trade linka, więc losujemy jeszcze raz. Szkoda. Elo. Elo Wekin. Kolega napisał komentarz. Oddało. No mia-, ma rację, oddało dosyć. Czy on ma trade linka? Discord, no trade linka też nie ma. Losujemy dalej, losujemy dalej. Okej, skrzynka trzy dwa jeden, bardzo fajna i yy, dobra. Dzięki, mordo. Yy, sprawdźmy, czy on ma trade linka. W ogóle już raz chyba był wylosowany, ale nie miał trade linka, ale widzę, że tutaj się poprawił. Czy trade link jest aktywny? No i trade link jest aktywny. No i kolego, eee, ten sam awatar, dobra, siemano. Siemano, no to co? Eee, tylko mi się skończy tutaj. Nie widać teraz tego kałacha, ale tylko mi się skończy, bo jest trade ban. Skończy mi się tylko trade ban i zostanie ci wysłany kałaszek. E, no i dobra, przechodzimy do e, kręcenia. Dzisiaj budżet trzy dyszki. E, dajmy sobie najpierw ten event Games Case'a. Halo, halo. E, Okej. I myślę, że dzisiaj jak zrobimy jakiś fajny profit, to myślę, że trzeba będzie dla was też jakiegoś skinka wylosować. Zależy od tego, yy, zależy trochę od, yy, to od tego, jaki będzie profit. Złotówka dwadzieścia osiem, no trochę mało. Nie ukrywam, trzydzieści złotych to mało, ale chciałbym dobić te dwadzieścia dwa koła expa do dwustu koła. Że będę miał te złote kluczyki, one są mega fajne. Dołączmy może do, o, do takiej za trzynastaka. Rozgrzewko, aha, staliśmy. No dobra, skopiujmy może tę bitwę, bo wygląda całkiem spoko, ale zamiast morka możemy sobie dać jakąś taką fajniejszą, może tą M P siedem, bo ją lubię ostatnio całkiem.
Dobra, na dwóch. W ogóle tak ostatnio katuję z tego swipe'a, żeby mi poleciała Hyperbestia. No nie powiem, raz poleciała, ale to był underdog. Więc no nie jestem zbyt utysfakcjonowany. No to teraz poproszę Hyperbestię. Oj, dla niego pięć złotych. Prawie, no cztery. No to lipa trochę, lipa. Okej, teraz wyrównujemy w miarę. No jest tak na równi i M P siedem decyduje o tym, że ja to zgarniam. Cieszę się, ile tu mamy? Okej. Złotówka profitu. Może być, czemu nie? Może teraz jakąś taką batelkę zadychę na dwóch. Spróbujmy. Moment. Dobra. Dobra, tutaj już tutaj robię. Ile to? osiemdziesiąt groszy. Krótka przerwa była, ale to nic. Dla niego. No i dla niego on to sobie zgarnia. W ogóle musimy krótsze odcinki robić, więc dzisiaj myślę tak max dziesięć minut odcinek. Dobra, kontynuujmy sobie. O, przegraliśmy to, ale mamy jeszcze dwadzieścia pięć złotych. Dlatego co? Za cztery osiemdziesiąt? Możemy tak albo tak i tak zrobić. Na trzy osoby może. Ale powiększę sobie, bo tak jest chyba lepiej trochę. Ja myślę, że jak tak zrobimy z pięć dyszek, to kupię wam skinka za dychę, albo jak zrobimy stówkę, to może za piętnastaka. Bo na razie nie jesteśmy na zbyt dobrej drodze, na razie jesteśmy na minus dyszce, chyba że to zgarniemy. No niestety dla niego Glock za trzy złote. Dla nas najgorzej, ładuje się underdog. O, jeszcze tutaj. No jest to jeszcze do zgarnięcia, tylko teraz coś za trzy złote. Oj, no nie ma opcji. Mhm, no to dobra, coś za dziewiątkę. Tak. Dobra, za dziesiątkę. Ostatnio polubiłem te five seveny na trzech. Five seveny to jest taka przyjemna skrzynka. Ona lubi często dawać. Byle nie to po dwadzieścia groszy i po złotówkę, tylko powyżej dychy i jest zarąbiście. Może w końcu to Hyperbestia dla mnie. No i niestety dla niego cztery złote. Może five seven chociaż nam sypnie. O, sypnął, dobra, zgarniamy to. Ej, Minimal Wear dwadzieścia jeden złotych, piękny profit. Te trzy dyszki, trzydzieści pięć. Ładnie. Ładnie sypło. Trzeba, trzeba trochę szybciej te odcinki robić, bo jak robię po pół godziny odcinek, to kurczę, mam problem z przesłaniem tego na YouTube'a, bo się to trzy godziny przesyła z moim internetem, nie? Jest trochę lipa, dobra. Dwa swipy na, e, jak się to mówi, na przepałkę na czterech.
Ewentualnie podzielimy to na dwa odcinki. Tu widać, nie gram jakoś za jakieś hardkorowe kwoty. Tak, no i zobaczmy, może w końcu ta Hyper Bestia dla mnie. No niestety dla mnie prawie najgorzej. Tutaj bot Jerry tylko gorzej dostał. Ale nie zgarniam tego. Niestety chyba to zgarnia ten kolega. Ani under, ani normalny, więc spoko. No to co? Czekajcie, sprzedamy sobie to, zobaczymy, ile będziemy mieć. osiem groszy. No to co? Tak może? Nie, dobra, zróbmy sobie coś takiego. Za cztery złote to. Za cztery złote to. Coś za... Co? Takie coś? To nawet ładnie wychodziło, ale ten Beast... No nie wiem, ja mu zbytnio nie ufam. Załadujemy po prostu sobie stickery trzy. No dobra, spróbujmy. Stickery to jest całkiem przyjemna skrzynka. Mam nadzieję, że to sobie zgarniemy, bo tu już byłby całkiem fajny profit. Ale nigdy nie poleciała naklejka jedna z tych trzech. Akurat ta mi naklejka chyba dwa razy wyżej poleciała. On tu jest jeden procent prawie, więc jeśli akurat da. Okej, on ma w słabym stanie, więc jest dobrze. Okej, dla mnie Bloodsporcik. Myśl, troszkę wygrywam, ale tutaj stickery raczej trzeba. Okej. No pula jest duża, tylko teraz to zgarnąć, bo on trochę wygrywa. No nie, no teraz to przynajmniej tego bananka, albo co troszkę więcej. Ej, dobra, ile to? Cztery, dobra, ej, dobra, tu jest ze stuwa. Ej, dobra, piękna bitwa. Ej, piękna bitwa. Ej, ładna bitwa, no te stickerki mega oddały, stickerki dały mega. Dobra, wy, musimy wam coś kupić, widzowie. Kupujemy wam coś, ewentualnie resztę przegramy na następnym odcinku. Co by wam kupić? Yy, dzisiaj może jakaś A W P? Yy, Okej, szybko, szybko, szybko. Okej, okej. Duality. O, ja wiem, Atheris jest mega ładny. Wiem, że stówka... Dobra, Warm Gada wam kupimy za piętnaście, bo mówiłem, że jak będzie stówka profitu, to kupuję wam za piętnaście złotych, to dojdzie dla was. No i żeby wygrać, to musicie napisać komentarz, w którym napiszecie, jak wam się podobał ten odcinek, czy fajnie dało, czy i w ogóle. Oraz e, zostawić łapkę w górę, używać mojego kodu i subskrybować kanał oraz mieć aktywny trade link w opisie. Wyniki będą w następnym odcinku. No i ten, tą stówkę zostawimy sobie na następny odcinek, więc na razie widzowie, siemano.